Cześć, dzisiaj postaramy się Wam przedstawić meley. Pokażemy nasze Q, w którym bijemy i powiemy, co trzeba mieć minimalnie, żeby zbić ten dungeon. Będzie to w standardowej formie dwóch ninży, bo to najtańszy sposób. Oczywiście wszystko będzie na poli. Od razu uprzedzę, że brakowało nam trochę odporności na ogień w kostiumach, dlatego moby nam czasem zabierały dużo P Z, ale ma być tylko meley poglądowa. Jak ogólnie wygląda przebieg dungeonu, a potrzebne Q opiszemy zaraz. To, co pokazujemy, może być niepełne, bo nie mamy tak dużego stażu, ale staraliśmy się pokazać wszystko, co by się przydało graczowi, który planuje robić tego bossa. Ten poradnik powstał, bo kiedy sami planowaliśmy zarabiać wony w ten sposób, to nie było filmików, które pokazywały, co trzeba mieć minimalnie na tej melejce. Tylko każdy chodził odpalony, co nie dawało dużo informacji dla casuali. Od razu chciałem przeprosić za drobne ścinki w tym materiale, ale wynikają one z tego, że musiałem czasem przełączyć okno gry na buffa. Podstawowe założenia meley polegają na tym, że jest to dungeon gildyjny, dlatego wszyscy uczestnicy muszą być w jednej gildii i każdy z nich musi mieć zaznaczonego wojownika w panelu członków gildii. Maksymalna ilość osób, które może iść na meley, to szesnaście i każda z nich musi mieć przynajmniej dziewięćdziesiąty level. Postacie nie muszą być w P T podczas wejścia, ale dobrze zrobić sobie P T przed wejściem, w którym będą postacie bijące i buffy, bo po wejściu nie da się już zrobić P T. Po ukończonym już dungeonie każda z postaci może odebrać jedną szkatułkę meley, z której lecą yangi od dziesięciu do sześćdziesięciu K K oraz inne ulepy. Najpierw pogadamy o tym, co trzeba mieć, żeby móc w ogóle chodzić. W pierwszej kolejności słupy, później gildia wyekspiona do dwudziestego levela. Musi ona mieć przynajmniej jeden dzień, żeby pójść na dungeon. dwudziesty level gildii daje nam dziewiętnaście tysięcy punktów rangi, które pozwalają nam na zrobienie sześćdziesięciu dwóch runów na meley. Za każdym razem rejestracja wymaga sześćset punktów, a po udanym dungeonie zwraca nam się trzysta. Wychodzi na to, że każda meley kosztuje nas trzysta punktów. Jeśli wylatamy wszystkie dungeony, to najlepiej jest usunąć gildię, za trzy dni założyć nową i wbić jej dwudziesty level gildii. Niektórzy robią wojnę gildii, ale totalnie to odradzam, bo to długotrwały i męczący proces. Jeśli chodzi o rejestrację, to jest to bardzo prosta sprawa. Do rejestracji potrzebne są cztery postacie, które będą na ognistej ziemi, na tym samym H. Wtedy jedna z nich klika na N P C ta i klika rejestracja. Na ten dungeon można chodzić co trzy godziny, ale zdecydowana większość graczy preferuje robienie dwóch melejek co sześć godzin. Polega to na tym, że kiedy zarejestrujemy pierwszą melej, to na nią nie idziemy, tylko odczekujemy trzy godziny, wtedy wchodzimy na dungeon i kiedy go skończymy, możemy od razu zarejestrować melej i wejść znowu. Po skończonych runach odczekujemy trzy godziny, rejestrujemy, czekamy kolejne trzy godziny, logujemy wszystkie postacie i klikamy wszystkimi postaciami wejść do schronienia. Po ukończonej pierwszej melej wychodzimy, odczekujemy około dziesięć minut i klikamy rejestrację. I od razu po tym możemy wejść ponownie do schronienia meley.
Teraz pokażemy nasze E Q, w którym bijemy meley, ale nie sugerujcie się tym za bardzo, bo E Q może być o wiele gorsze, zresztą mieliśmy pierścionek trzydzieści procent na potwory, który nie jest wymagany na meley. E Q, które minimalnie potrzebujecie na obu ninjach, to ogniste buty plus sześć, pięć albo dziesięć kryta plus H P, pasek na potwory plus sześć z przetopami, talizman bez znaczenia, najlepiej z obroną i omdleniem, bransoleta z niebiańskich łez plus osiem, piętnaście ogień i H P, warto mieć procent do P Z albo szycia, naszyjnik z łez plus dziewięć, H P plus dziesięć kryta. Na meley bardzo pomaga bonus na metiny, ale bez tego też dacie radę. Szmaragdowe kolczyki plus osiem z przetopami, bonusy mogą być miks. Tanka plus dziewięć N N O, dobrze jest mieć blok albo siłę. Hełm na ułomki plus dziewięć z piętnaście ogień. Jeśli robi się meley na minimum, to trzeba mieć trucie i krwawienie. Jeśli nie macie opcji kupić takich hełmów, to konieczne będą nakładki z tymi bonusami. Jest to wymagane, żeby zbić midale. Jeśli zbijamy na minimum, to trzeba mieć też sto trzynasty level, żeby je w ogóle otruć i okrwawić. Zbroja na potwory plus siedem z bonusem piętnaście ogień. Najlepiej mieć też H P i procent O P Z. Łuk Zodiaku wystarczy plus osiem, średnio trzydzieści pięć plus. Tak samo jak z naszyjnikiem, warto byłoby mieć bonus na metiny, bo dużo pomaga, ale nie jest wymagany. Kostiumy z bonusami piętnaście procent na ogień. Szarfa dziewiętnastka z Feniksem plus sześć lub Krukiem ze średnimi trzydzieści sześć plus. Alchemia wystarczy mityczno-matowa perf. Pet, Nessie lub meley, osiemdziesiąty pierwszy level, typ szósty z potworami. Pet Minidal, dwadzieścia procent na potwory i dwa K P Z. Pet jest wymagany, ponieważ potwory działają na polimorfii dużo lepiej niż przykładowo bonus, jaki daje boczek. Peta możecie kupić w Isie, w magmowej skrzyni meley. Pieczęć jest na piętnaście dni. Dodatkowo możecie kupić kamień ochrony żywiołów. Bardzo się tam przydaje, przy słabszym E Q. Do tego odpały, takie jak dłonie szycia i kryta, setki, rozki dziesięć procent na kryta i szycie. Warto mieć niski ranking, jeśli chcemy trochę podnieść obrażenia. Bonus ten możemy mieć albo w hełmie, w broni, albo w szarfie. Z takim E Q wasze obrażenia powinny sięgnąć około dziesięć k w kolumnę. Przy dwóch ninjach taka meley powinna zajmować około trzydzieści pięć minut. Niestety przy słabszym E Q musimy się wspomagać rozkami, setkami oraz używać lepszych marmurów takich jak Dziki Pies, Dziki Sługa albo Ezot Fanatyk. Ogólnie E Q, które wypisałem, to minimum, które pozwala zrobić meley, ale jest to średnio komfortowy proces. Dlatego polecam jak najszybciej dociągnąć E Q do takiego poziomu, jaki widzieliście u nas, bo nie jest to drogi interes, a gra się o wiele przyjemniej. Nie chodzi tu o rubin, bo matowy jest jak najbardziej wystarczający. Z lepszym E Q marmurki można zastąpić piechurami, lecz wtedy robi się trochę dłużej ten dungeon. Warto mieć więcej niż jeden marmur w E Q, ponieważ czasami możemy paść, nie mając na to większego wpływu. Za bramę przechodzą tylko cztery postacie, ponieważ każda z nich musi otworzyć kluczem kolumnę, ale o tym powiem zaraz.
Podzielmy sobie meley na cztery fazy, żeby było łatwiej to wytłumaczyć. Pierwsza faza to zbicie jednej czwartej życia kolumny. Podczas tej fazy respią się tylko moby, które nie powinny być dla nas żadnym zagrożeniem. Kiedy zaświecimy wszystkie cztery kolumny, to zaczniemy fazę drugą i zamknie się brama. Więc pamiętajcie, żeby przejść czteroma postaciami za bramę i zabrać ze sobą buffa. Przez cały okres trwania dungeonu trzeba pilnować, żeby nie wywaliło postaci do miasta, bo zdarza im się paść, a są nam potrzebne do otwierania kolumn. Druga faza polega na tym samym co pierwsza, tylko że co jakiś czas pojawiają się jajka, które trzeba zbić w pierwszej kolejności, bo inaczej nie będziemy mogli zadawać obrażeń kolumnie. Jajka respią się w różnych miejscach i jest ich zawsze cztery. Tutaj już warto wspomnieć o obrażeniach, które nam zagrażają, ponieważ co jakiś czas okrąg świeci się na niebiesko, a poza nim pojawiają się płomienie, które zadają największy damage. Dlatego warto uważać, kiedy będziemy bić jajka poza okręgiem, bo płomień może się zbugować i czasem uderza dwukrotnie. Spadają też kamienie, ale one nie są za dużym utrudnieniem. Przy dwóch ostatnich kolumnach trzeba zacząć podnosić pierścionki, bo po zbiciu wszystkich kolumn do połowy już nie będą wylatywać, a są nam potrzebne do końcowego etapu. Warto podnieść dużo pierścionków, bo czasem możemy coś sknocić przy otwieraniu. Kiedy podnosicie ostatnie pierścienie, będziecie mieć na nich czas, w którym musicie już ukończyć dungeon. Kiedy zaświecimy ostatnią kolumnę, trzeba wszystkimi postaciami stanąć obok bramy, bo zaraz zrespią się midale, a chcemy je lurować tylko po dwie sztuki. Trzeci etap polega na zbijaniu midali. Najlepiej robić to pod jedną ze ścian, bo wtedy możemy siebie zablokować, dzięki czemu midale nie będą nas odpychać i nie będziemy podatni na obrażenia od ognia. Midale musi lurować silniejsza ninja, bo będzie ona miała na sobie wiwerny, które są dużym uciążeniem, bo nawet jeśli mamy dużo procent na ogień, to i tak odczuwa się ich obrażenia. Niektórzy ubierają jedną z postaci za bramą full na ogień i kupują jej autołowy, żeby to ona zbierała wszystkie wiwerny na siebie. Jeśli zdecydujecie się nie robić postaci do trzymania wiwern, to koniecznie podzielcie wiwerny na dwie ninja, wtedy te obrażenia aż tak nie bolą. Midale najlepiej lurować podwójnie, chyba że macie duży problem z ich wystaniem, możecie sobie brać po jednym. Po zbiciu bossów dobrze ubić sługusów Idala, bo mogą nas przewracać. Przy tym etapie warto mieć pod palcem setkę. Żeby zmniejszyć obrażenia od midali, możemy kliknąć miksturę mocy smoka, która leci z magmowej skrzyni meley. Niestety jest ich tylko dziesięć sztuk w małej skrzynce. Czwarta faza zaczyna się po zbiciu midali. Jest ona w zasadzie identyczna jak faza druga. Skupiałem się na zbijaniu jajek i kolumn, tym razem do zaświecenia się ich na niebiesko. Jeśli w trakcie zbijania kolumn zniknęły wam pierścionki, to możecie spróbować wydropić je z wiwern, bo też dropią, ale bardzo ciężko. Ale jeśli czas na pierścieniach wam się skończył przed zbiciem wszystkich kolumn, to oznacza, że powinniście coś dociągnąć w eku. Tutaj jak widzicie wystąpił ten bug. Ogień uderzył mnie dwukrotnie, więc nie miałem jak wyratować się setką. Niestety czasem się pada, więc koniecznie noście więcej marmurów. Ja akurat wiedziałem, że mogę to skończyć na sztyletach, więc nie marnowałem kolejnego psa.
Ok, kiedy zbijamy ostatnią kolumnę, ustawiamy postacie tak, żeby było nam łatwiej przerzucić pierścionek na kolumnę. Każda z postaci musi otworzyć jedną kolumnę poprzez przeciągnięcie na nią pierścienia. Wszystkie postacie muszą otworzyć kolumnę mniej więcej jednocześnie. Każda otwarta kolumna zaświeci się na zielono i się rozpadnie. Otwiera się wtedy brama i pojawia się skrzynka, z której każda postać może wziąć swoją nagrodę. To w zasadzie tyle. My mamy dwutygodniowy system chodzenia na meley, ponieważ jest to idealny czas, w którym wykorzystujemy całego peta Midala i wszystkie punkty gildii, chodząc na ten dungeon cztery razy dziennie, co w sumie zajmuje nam około dwie i pół godziny. Choć żeby faktycznie wyklikać wszystkie dziewiętnaście tysięcy punktów, to w jakiś dzień trzeba zrobić pięć albo sześć melejek. Po takim cyklu chodzenia zarabia się około dwieście wonów. Jeśli spodobał wam się poradnik, to zostaw suba i łapkę, to może powstanie ich więcej. Nie zapomnijcie o komentarzach, żeby było co poczytać.